Jest pierwsza w nocy, a ja jestem strasznie głodny.
Witam, restauracja McDonald's.
Dobry wieczór, czy mógłbym dostać jakiegokolwiek burgera? O ile o tej godzinie są jeszcze świeże.
Jeśli mnie znacie, to wiecie, że jestem stałym klientem fast foodu. Aż do tego stopnia, że w środku nocy wybiorę się w podróż po całej Polsce do K F C, Burger Kinga, Popeyes, Ikei, McDonalda.
Każdego fast fooda odwiedzimy po północy, tuż przed zamknięciem. Wszędzie zamówię całkiem spory zestaw, a jeśli mnie otrują, to będzie lipa. Ale nie jestem sam, bo jest ze mną...
Siema.
Ale musisz powiedzieć, kim jesteś.
Jestem Wysocki.
Numer jeden na naszej nocnej wyprawie to K F C.
Dzień dobry. Ja bym poprosił tak, szejka truskawkowego.
I gdy tak mówiłem dalej, pani nagle powiedziała:
Jest tylko kurczak Kentucky, nic więcej nie ma.
A w Bismarty jakby co, to...
Może być side twister.
To dwa będą.
Okej, słucham dalej?
To może pani mi powie, co jest.
To, to jeszcze tylko cheeseburger.
No, nie ma nic, nie ma nic, co? Dobra widzowie, K F C czas oczekiwania, który mieliśmy, wyniósł trzy pięćdziesiąt jeden.
To jest szybko bardzo.
Tylko uwaga, tyle jedzenia dostaliśmy, jedyne rzeczy, które były dostępne. Okej, nie widzę, żeby tu były szejki. Powiedziałem o szejkach.
Powiedziałeś.
Za te rzeczy, co tu mamy, zapłaciliśmy dwadzieścia sześć złotych. To jest iTwist.
A, to ten maluszek.
Cheeseburger. Kolejny iTwist. Frytki. Frytki drugie. Frytki trzecie. Bismarck jeden. O kurde.
Co to jest?
Nóżki kurczaka. Ty, ja myślałem, że Bismarck to będzie Bismarck.
Ej, to są frytki zawsze obok chyba.
Cheers. W środku mój wygląda dobrze.
Panierkę ma taką strasznie twardą.
Nie wygląda, jakby były jakieś stare.
Da się zjeść.
Chłopie, da się zjeść i nie zjadłeś? Frytki. Frytki są ciepłe. Już widzę pierwszą rzecz, która jest w nich nie tak. W ogóle nie są słone.
Ej, no.
Totalnie nie.
Soli nie ma nic. Podziękujemy im.
Opening pierwszego iTwista. Tym się w ogóle nie da najeść. Okej. Chyba jest dobry.
Ej, ładny.
Ej, jest ciepły mega. Bo jeszcze mamy drugiego iTwista.
Elegancko.
Dobra. Też jest git.
Ej, trafiłem na taki twardy kawałek, że nie przegryzę go chyba. Ej, serio.
Ale gówno. Teraz ostatnia kanapka, jest to cheeseburger. Ten kurczak jest, chłopie, tutaj chyba przyklejony, nie? On jest twardy fest. Czemu te kurczaki wszystkie są takie twarde?
Jak?
Twardy. Ja sam to zjem, żeby cię nie otruć.
No, ja nie chcę tego nawet.
Jestem głodny. A na szczęście przed nami jeszcze są inne fast foody, które mam nadzieję, że w nocy będą lepsze i się na nich nie zawiedziemy. Czas wydać wyrok.
Będzie jednoznacznie.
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 Wszystkie oceny będziemy zbierać na tier liście, a fast food, który zajmie pierwsze miejsce, wygrywa tą złocistą nagrodę, o której więcej powiem wam później. Co do K F C, to ląduje ono na
F? Ale miła pani była. Co to była za wizyta? Stary, to była najgorsza wizyta w K F C ever.
Kolejny fast food będzie w Warszawie, a wybrałem to miasto nie bez powodu, bo podobno tam jest najwięcej miejsc z jedzeniem uznawanych za największy syf.
Burger King. Moim zdaniem jest to jeden z gorszych fast foodów. Tam jest w ogóle Whopper. Nigdy go nie jadłem. Widzę, że ma podwójne mięso chyba, z tego co tak patrzę na to. Samoloty nawet latają nad Burger Kingiem. Widać go? Samolot tam jest, o tam. Ja jestem z Podlasia, to, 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 to wiesz. Dobra, jedziemy. Ja bym poprosił tak. Whoppera w zestawie, plant-based burger i nuggets, słodkie chili sos, chili cheese, chicken pops, herbata owocowa.
Herbata będzie zielona czy czarna?
Pan jak nie wie, to to pyta. To dziękuję bardzo. Trzy minutki czekaliśmy na takie duże zamówienie.
To są zakupy za sto osiem polskich złotych.
O ja.
To jest dużo. Może najpierw jak wrażenia?
Gość był pomocny bardzo.
Tak, dopytywał. Chicken popsy, małe frytki, nuggetsy, Whopper. Nie, to jest Whopper.
To co to jest?
Plant-based bu- Czekaj, czekaj, co? Ty pokaż ten paragon. Dobra, ja już wiem dlaczego. Bo jest tutaj Whopper zwykły i plant-based Whopper. Czyli jeden z tych Whopperów jest wege.
O kurde.
A miał być zwykły burger wege. Widzowie, samoloty. Obok Burger Kinga mamy nawet samoloty.
Niesamowite.
Samolot! Może sprawdźmy najpierw nuggetsy. Popatrz, że konsystencja nawet na to, że jest późno, to nie jest jakaś zepsuta. I kolejny samolot. O kurde, ty! Ty, ale ten samolot jest zajebisty. On jest mega duży. Fioletowy. To jest plus dla Burger Kinga za te samoloty. <laughs> Dobra, tak wygląda pierwszy Whopper.
Są takie same.
Ten jest bardziej przygrillowany. Ale nie wiem, który jest wege teraz.
Hmm.
Próbujemy i <laughs> kto komu się trafi, ten nie wege, ten ma farta.
Ej, jest wege chyba.
On jest bardzo mocno zgrillowany. Dobra, dawaj mi tego wege. Kurde, że wege burgery lepsze. Frykasy, ananasy mają dużo soli. Widzę, ale one mają coś czar czarnego takiego na sobie, widzisz? Tak samo nuggetsy też mają coś czarnego na sobie. Jakiś kminek, to takim kminkiem to daje.
No tak. Nie wiem, ale nie smakują mi.
Ej, patrz! Co jest? To jest jakiś taki chip. Jak to trafiło tutaj?
Zostało z resztek.
Smakuje jak zakręcone frytki z maka.
Mmm, ej, to jest dobre.
O kurczę, pieczę, coś tu wypadło. Tutaj za nami jest tier lista. Na jaką literkę by się nadawał Burger King? No F nie. No nie, no był dobry, ale S?
No nie, no to D wychodzi na to, bo C jest tak pomiędzy.
S, nie? To D. D wychodzi, no. Nie, bo to miało jednak te negatywy.
No właśnie.
D. A teraz czas na Da Grasso. Ogólnie tak. Jak wrzucałem shorty na YouTubie, to często ludzie pisali, że pizzę powinno się robić minimum dziesięć minut, żeby była dobra. Czy ja w to wierzę? No nie, bo zdania są podzielone, więc sprawdzimy po prostu, jak szybko dostarczą tą pizzę. Czy serio ona będzie trwała dziesięć minut, czy mniej, czy więcej. Ogólnie ludzie też pisali, że mam przejarany łeb. Dobra, to czy mam przyjarany łeb nie jest teraz istotne. Wszedłem do środka i zamówiłem trzy różne pizze.
Hello there. Ej, ja tam byłem przed chwilą i, ta, i tam pani poszła sprzątać z, po mnie.
Tam mają kamery i widzieli, co robiłeś.
Oh shit.
Dziękujemy ślicznie.
Wow!
Pizza, te trzy pizze kosztowały dziewięćdziesiąt złotych. To jest dużo, jak na to, że one są takie małe. dziewięć minut zajęło zrobienie im tych pizz. Na pewno margarita myślę, że będzie dobra.
No tam mało składników jest, tam nie ma za bardzo co popsuć.
No właśnie nie, bo chodzi o to, że najłatwiejszą pizzę trudno zrobić. Bez przesady.
Czy ja wiem?
No tak. Orbit.
I w każdym będzie to samo.
Tutaj też te same sosy i też guma Orbit. Ciekawe, czy się uda wygrać tą niesamowitą plakietkę.
Złoto.
Opening pierwszej pizzy?
Pepperoni.
Pepperoni.
Mokra, zobacz.
Widać, że to jest teraz. To nie jest jakieś odgrzewane czy coś, więc nie lubię salami.
Czyli pepperoni też nie lubisz w sumie.
Widać, że cieniutka bardzo jest. Jest fest cienka, widzisz to?
To na plus.
Na plus?
To na plus.
Na plus?
Ja lubię cienką.
Ja nie. Ja wolę, jak jest gruba.
Jest tłusta i słona, czyli jaka ten powinna być pepperoni. Ja jestem zadowolony z niej.
Druga pizza z ananasem.
Piękny widok.
Sprawdźmy jeszcze spód. O, basic.
No.
Ta szynka wygląda, jakby była spalona, tak na rogach.
Na brzegach, no się trochę spaliła.
Ale w środku wygląda, jakby była niedopieczona. Szczerze, ona nie wygląda apetycznie.
No nie, musimy, ja nie chcę tego.
Człowieku, wiesz, jeść całą, wszystkie ananasy, jakie tam są, naraz. O, zjadł wszystkie ananasy, zostały tylko dwa. I co, dobra?
<laughs> Nie, to jest bardziej słodkie niż Słone.
Jak ty myślałeś, że będzie słony ananas? Nie no, kurczak. Na razie ta pizzeria bez zarzutów. Margarita wygląda? O stary, tak powinna wyglądać margarita.
O, ona jest spalona.
Co ty gadasz? Spalony to masz łeb.
Mi tak napisali w komentarzach.
Komu pisali?
Tobie.
Co? Kurde, czemu to się nie rwie w ogóle?
Ale...
Nie dokroili do końca.
Kurde.
Cienka.
No wszystkie tak, takie są.
No jak wszystkie? Ja wolę grubą. Sosik też fajny, ale on ma nawet takie jakieś wiórki tutaj w środku.
Oni zrobili go sami.
Orbit. Ty się śmiejesz? O, te gumy są stare.
No faktycznie.
No, no za gumy to naprawdę. Za gumy to nie. Da Grasso, jedyne w czym źle wypadło, to w cenie. Nie było dziesięć minut oczekiwania. No ale dobra, to, to w sumie dobrze. No nie, no na S to nie, ale na A.
Do góry nogami jest.
O fuck. Da Grasso na tier A.
W tym momencie Da Grasso prowadzi w wyścigu o tajemniczą złotą nagrodę, a kolejnym fast foodem będzie...
Subway. W środku nie ma nic, jest pusto. Poszedłeś kiedyś do, do Subwaya sam z siebie?
Tak.
Serio, poszedłeś do Subwaya sam z siebie? O, akurat jeden klient wszedł. I mam jedną rzecz, przez którą sprawdzimy, czy Subway jest opłacalny, czy nie.
Wszedłem do środka i pierwszą kanapkę wybrałem z bułką ziarnistą. Były tylko dwie, więc prawdopodobnie dobrze się sprzedają. A za to drugą kanapką było...
Spicy Italian.
I teraz postanowiłem, że wezmę bułki, które w ogóle się nie sprzedają.
A to z czym jest te, te... Z czym?
Ser oregano.
A, ser.
Dobrałem jeszcze parę warzywek i kupiłem kanapkę.
Za dwie kanapki zgadnij ile kasy.
E, jedna myślę, że...
Chłopie, co ty nagrywasz? czterdzieści pięć złotych za te dwie kanapki. Ja tutaj mam kanapkę za pięć złotych.
Skąd ją masz?
No z domu.
A.
Zrobiłem kanapkę po prostu.
<laughs> No.
I to... O, to jest kanapka numer jeden. To jest salami. Pachnie też jak salami.
No, no.
Nie lubię salami.
A ja lubię.
Ale czemu ja wziąłem salami? Tam są tak dziwnie nazwane te kanapki. Warzywa ogólnie wyglądają, jakby były mega świeże. Więc trzeba to teraz sobie skonsumować. Pierwsze, coś się rzuca w oczy mi, że bułka jest fest sucha.
Oj, oj, oj. Ewidentnie to nie jest świeża bułka.
Świeża bułka w kanapce robi pół roboty. A zobaczmy teraz kanapkę moją. Ogórek, szynka, ser i rukola. No nie jest taka dobra.
<laughs>
Jest sucha. Ta Subwaya ma jeszcze sos, który sprawia, że ta bułka, mimo że jest sucha, daje wrażenie mniej suchej. Plus jeden do Subwaya.
No dobra, masz tutaj rację.
Sprawdźmy teraz drugą kanapeczkę.
Ale sosiwa dali dużo, widzisz ty to?
Okej, warzywka są takie same.
Nie,
O Jezu, jak to chrupie.
no nie.
Bułka jest sucha, ale warzywka są dobre.
No to za te warzywka tam można podnieść i, i żeby były, wiesz, nad F, co nie?
No, <laughs> aha.
Tak,
Czyli finalnie Subway ląduje na E. Kolejny fast food, do jakiego się wybierzemy, jest w Szczecinie. To tylko Popeyes.
O ja.
O Boże, ta podróż była taka długa. To jest jedyny Popeyes Drive, jaki jest w Polsce. Popeyes jadłem tylko raz, ale było... To są kurczaki w stylu nowoorleańskim. Wiedziałeś coś takiego?
Ja nawet nie wiem, co to znaczy.
Oh my god. Dzień dobry.
Pan wziął klasyczne pringlesy, ale pikantne też są bardzo dobre.
No dobra, namówiła mnie pani.
I może sosiki również. No nie wiem, czy pan lubi ostre.
Lubię, lubię ostre.
Kurde, no sto czterdzieści złotych. Ale też nie było jednej rzeczy. Nie było deseru, a chciałem coś na słodko.
Na zamówienie czekałem dziewięć minut i oto co w nim było.
Cheese wings, spicy chicken tenders, classic signature chicken, classic chicken tenders, frytki i sosy, kanapka, wrap, kurczakowe nuggetsy chyba są. Nie wiem, co to jest, to nie jest podpisane.
Ale wielki kawał.
To jest tylko kurczak, dwa ogórki i sos. On, on, ale chrupia. Nie wiem, czy to powinno tak być.
No nie.
No nie no.
Z tym kurczakiem jest coś nie tak.
Zleżały jest ten kurczak. Classic signature chicken.
Jaki wielki kawał.
No, no panierka to jest fest sucha.
Suchutkie.
W środku był fajny, ale panierka, bo panierka, panierka jest niedobra.
Na zewnątrz, panierka, właśnie, no.
Kurczę, wrap, to lubi wrapy?
Ja lubię wrap. Ale ogór ci tam poleciał. Kiszony?
No.
Mm. O kurde, wow.
Ale ku-, nie, ej, kurde, daj jeszcze. Myślę, że to najlepsze jest na, ra-, na razie. O.
Ale w tym w środku kurczak jest idealny.
Ale ten sos się tak...
To jest piękne.
Teraz Spicy Chicken Tenders.
Ej, ale smakuje w sumie tak samo jak każdy inny.
Kurde, wszystkie kurczaki wyglądają tak samo. Classic Chicken Tenders. O, to jest mniejsze.
Malutki.
Ej, ale to jest fajne. Takie bajcy w K F C.
No, dobre pod tym porównanie.
Basic, tak. Basic. Tak wyglądają nuggetsy w Popeyes.
To wygląda jak to, co jedliśmy przed chwilą.
To jest to samo, tylko mniejsze.
Identyczny smak.
Przeżyłem zawód, jak to zjadłem. Cheese wings. Aha, to jest polane serem.
Jeśli mam być szczery, nie da się jeść tego.
Spodziewałem się tutaj fajerwerków, a wszystko jest takie same. To są chicken tendersy, a to są nuggetsy. I uwaga, czy widzicie różnicę? Bo ja nie. Myślę, że to <laughs> wygląda tak, jakby to było jedno. Umieszczam Popeyes między B a C. Zgadzasz się z tym?
Wysocki się zgodził, ale jego wypowiedź była dłuższa niż na maturze, więc możemy przejść do następnego fast fooda.
Czy IKEA jest fast foodem?
Trochę tak, bo jedzenie w IKEA jest często szybkie i niedrogie, ale zazwyczaj jest trochę.
A? O.
A ty jak myślisz?
Aha, przerwało. I jeszcze powiem wam, kiedyś nagrywałem shorta i wziąłem takie kółeczko warzywne. Powiedziałem, że to jest Mediolan warzywny. Najbardziej lajkowany komentarz pod tym shortem to Mediolan X D. Ale łeb. Ktoś odpisał jeszcze.
To nie jest Mediolan, tylko medalion i dzisiaj znowu się z nim skonfrontuję. Na samym początku poszedłem do bistro, gdzie za osiemnaście pięćdziesiąt kupiłem hot doga, klopsiki i frytki.
No nie wiem, czy te klopsy są takie dobre. Można tu się najeść za dobrą cenę, nawet szybko.
Taki basic. Sucha buła, parówa najtańsza.
Co, że tańsza to gorsza?
Ale smakowo, da się zjeść w sumie.
Te bistro nie było jakieś wybitne, ale spełniało swoje zadanie, więc możemy przejść do levelu drugiego, czyli restauracji. Pierwsze co zobaczyłem to same resztki.
O chłopie, dwa Mediolany warzywne tylko zostały. Się bierze miseczkę i człowieku. Ale dwa ostatnie zostały. Ej, serio, to są same braki.
Moje zamówienie wyglądało w ten sposób i zapłaciłem za to pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Jeśli chodzi o zawartość, jaka tam była rzeczy, no to na przykład frytki musieli dokładać. Jedna cała strona była pusta.
A ucztę zaczynamy od
Devolaj z frytkami. Jest ciepły, to dobrze. On powinien być ciepły. Bardzo się cieszę. A czy nie będzie twardy?
Ty, on jest twardy fest. Żeby ten go przekroić, ja muszę włożyć całą siłę swojej ręki.
drugie danie, sałatka z pstrągiem.
Ty, a tego się nie powinno odgrzewać? To, to ziemniaki tak na, na, na... Serio? Tak o? Zimne ziemniaki? Na ten moment? Jeśli byłbym wege, to pewnie byłbym zadowolony, bo ogólnie jeść samą sałatę to tak, tak słabo.
Weź, nie, zero na dziesięć.
Sernik z malinami. Wow.
Brawo.
Mmm, najlepsze z tego wszystkiego.
Mediolan warzywny.
Są ziemniaki? Smakuje jakby to były ziemniaki z jakimiś przyprawami warzywnymi. Ała!
B.
Tier B. Czy ten fast food, który został, zawalczy jeszcze o tą tabliczkę?
Hmm.
Ostatnim fast foodem będzie McDonald's i każdy z Was pewnie ma miejsce, gdzie chodzi ze swoimi przyjaciółmi i dobrze się bawicie. My przez rok nagrywaliśmy content oparty na Macu, a większość nagrywek odbywało się dokładnie w tym konkretnym miejscu. Ludzie tutaj zawsze byli uśmiechnięci i nigdy nie wyrzucili nas za nagrywanie. Wręcz przeciwnie, cieszyli się, że tam przychodzimy. Oczywiście, że nie mogło zabraknąć w tym filmie naszego ulubionego miejsca wypełnionego wspomnieniami.
Ja bym mógł nuggetsy jeść kilogramami. One są takie cudowne. Małe frytki, jak je wypchali, człowieku.
Ile ich jest? To jest chwila przed zamknięciem, a to jest wszystko świeże.
McDonald's, kocham cię, kocham tego maka.
Po tych wszystkich miejscach myślę, że to nie chodzi wcale o to, czy ten burger lub pizza będą nam niesamowicie smakowały. Chyba ważniejsze jest to, w jakich okolicznościach i w jakiej atmosferze będziemy odbywać ten posiłek. Dlatego McDonald's ląduje na tierze S.
Co tu jest napisane? Ulubiony fast food Maćka Wysockiego dwa tysiące dwudziesty piąty. Czujesz to? Naklejam stary nagrodę. To się nie klei, kurde, bo jest, bo jest deszcz. Pamiętajcie, widzowie, żeby subskrybować kanał i widzimy się w następnym odcinku. Elo!